W naszym,
Jola jest zadowolona, wiesz, że w końcu mamy wystrzał srebra i złota i jak to jest powiązane.
w obszarze naszego aktywa inwestycyjnego zwykło się mawiać, im gorzej, tym lepiej.
Cześć, z tej strony Robert z Finansowej Płotki. Dziś kolejne spotkanie Rady Nadzorczej Srebrnej Spółki, powołane w trybie pilnym w związku z upadkiem banków w U S A. Porozmawiamy z Jolą z kanału Silver-Star i Patrykiem ze Srebrnego Wehikułu, co tak naprawdę tam się wydarzyło i co my myślimy jako stakerzy o tym, czy warto kupić srebro, złoto. No zobaczymy, warto trzymać pieniądze w banku. Wspomnimy również o zbliżającym się święcie fanatyków metali szlachetnych, czyli Metalverse, który poprowadzi Jola we Wrocławiu. Także cześć, cześć Jola, cześć Patryk.
Cześć Robert, dobry wstęp.
O, dziękuję. Słuchaj Jola, co ty myślisz o, o upadku um, tych banków? Nie wiem, jest czas dobry.
Właśnie, czy ciebie to tak śmieszy?
<laughs> Właśnie, czy to jest śmieszne? Jola w ogóle jest, Jola jest zadowolona, wiesz, że w końcu mamy wystrzał srebra i złota i jak to jest powiązane?
Wiecie jak to jest? W naszym, w obszarze naszego aktywa inwestycyjnego zwykło się mawiać, im gorzej, tym lepiej, więc jakby wpisuje się absolutnie w trend. Nie, nie ma się oczywiście z czego śmiać, aczkolwiek na kanwie tego, co, o co zapytał Robert, no myślę, że coraz ciekawsze do zakupu staje się srebro względem złota, bo rozjeżdża nam się znowu gold silver, gold silver ratio, jest gdzieś tam w okolicach osiemdziesięciu ośmiu na dzień dzisiejszy, czyli znowu mamy rozjazd. Srebro jeszcze bardziej będzie niedowartościowanym aktywem, bo myślę, że poczekamy, zanim zobaczymy duże wzrosty na srebrze. Najpierw myślę, że to jest jednak dopiero preludium ze złotem, ale zobaczymy oczywiście, jak się będzie to rozwijało.
W ogóle zachę...
Tak, ona trochę z opóźnieniem działa.
Ja zachęcam w ogóle do obejrzenia na kanale Joli e, filmiku o właśnie całej historii upadku. Bardzo fajnie to zmontowała, jeśli chcecie tam zgłębić, to, to śmiało. A powiedz mi ty, Patryk, co ty o tym myślisz? Czy to jest szansa dla nas, stakerów, żeby dokupić, czy to już ten pociąg odjechał? Jak ty analizujesz ten upadek banków? Czy to jest takie, powiedzmy, tylko przejściowy problem, nie taki prawdziwy kryzys, czy to szykuje się coś dużego i to naprawdę wartego odnotowania?
Czekaj, bo tu chyba strasznie dużo pytań, czy, czy kupować, bo nagrywamy to w niedzielę w ogóle przeze mnie.
Tak, to jest istotne. Mhm.
I ciekawe, ciekaw jestem właśnie, co będzie w poniedziałek, ale tak w tym momencie to sobie obstawiam, że możemy zobaczyć, że, że teraz była jakaś taka dziura właśnie przez, przez ten weekend i, i w poniedziałek <clears throat> mi się wydaje, że, że zobaczymy duże wzrosty. No a to, co się dzieje...
Na czym? Na metalach?
Tak.
Właśnie wydaje mi się, że srebro troszeczkę nam pójdzie w górę. Jeszcze to nie będzie ten, ten run taki, ale, ale wydaje mi się, że zobaczymy i na złocie też.
Mhm.
No to co...
Ja tylko mogę, mogę ci tylko wtrącić, żeby doprecyzować, czym popierasz te swoje przewidywania?
No?
Co wskazuje na to, że akurat będzie wystrzał tego srebra i złota, a, a nie będziemy, powiedzmy, nie będą spadki.
Słuchaj, znaczy no generalnie to, co widzimy w Stanach w tym momencie, no to już chyba wszyscy na swoich y, kanałach mówiliśmy o tym. Y, teraz pojawiały się w weekend y, informacje o Credit Suisse, znaczy no w zasadzie chyba już wcześniej, z tym, że ja trochę byłem wyłączony w tym tygodniu, szczerze mówiąc, i nie tego wszystkiego aż tak mocno nie obserwowałem. Robię, robię taki swój projekt, y, chciałbym powiedzieć, że kończę, no ale jeszcze chyba nie kończę. Mm, w każdym razie mnie bardzo ciekawi w kwestii tych banków, czy to nie jest specjalna robota, bo tam w Stanach ten rynek banków wygląda trochę inaczej niż w Europie. Tam jest dużo małych i średnich banków i taka analityczka Genevieve Rochbar, jakoś tak się nazywa. Ja ją lubię, ona na Twitterze jest aktywna. I ona tam w zeszłym tygodniu pisała, że, no, że teraz właśnie z tych takich chorych banków klienci przejdą do tych zdrowych. Ja jej tam wtedy odpisałem, no, bez odpowiedzi, no ale w każdym razie, że właśnie to nie tyle z tych chorych do zdrowych, co z małych do dużych. I to faktycznie ma miejsce. Takie banki jak J P Morgan teraz dostają bardzo dużo depozytów. Ludzie przychodzą właśnie z tych małych banków. Jest niepewność. No i też się tak właśnie zastanawiam, czy to nie jest takie preludium przygotowywania terenu pod C B D C oczywiście, bo a, bo teraz też właśnie jest ciekawe info, Fed otwiera jakiś taki nowy serwis, to się nazywa Fed Now? Fed, no nie pamiętam. Też jeszcze o tym nie czytałem, no ale taki, takiego państwowego PayPala zrobili, który ma, ma to ta platforma płatnicza działać dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nie? I te płatności mają przechodzić w czasie rzeczywistym. To jeszcze chyba na C B D C nie będzie oparte, no ale to wydaje mi się, że już jest takie właśnie przygotowywanie nas pod to. <laughs> Widziałem też ciekawe broszurki w Anglii, w przedszkolach, w szkołach dzieciom rozdają właśnie, jakie, jakie, jakie to spływa na nas dobro w postaci tych cyfrowych walut. I, no i ostatnia rzecz, że też zauważcie, że dwa z tych trzech banków, które padły w Stanach, one były mocno powiązane z branżą krypto. I to znowu właśnie mi się łączy z C B D C, bo po co ma być y, prywatna jakaś konkurencja do tych cyfrowych walut państwowych? Także ja to w ten sposób cały czas na to patrzę.
No powiem Ci, że e, zgadzam się z Tobą i, i, i o dziwo powiedziałeś to,
Zawsze się zgadza wszystkim. Nie zgadzajmy się czasem z czymś.
<laughs> to, co właśnie ja myślałem, że jak usłyszałem, bo, bo też muszę podać tutaj kontekst całej sytuacji, ja tam dwa tygodnie byłem też gdzieś wyjęty z tych informacji o świecie i pierwsza informacja o tym upadku banku, no to do głowy co przyszło? Aha, zaczyna się właśnie dziać scenariusz C B D C, tak, no bo co mamy w agendzie, tak, że nie będzie pośredników między bankiem centralnym a człowiekiem, czyli wszystkie banki po drodze mają być zmiecione z planszy i płynnie ma, ma zająć tutaj się tym bank centralny. No i teraz właśnie co mamy? No, no to chyba to właśnie się dzieje, nie? Znikają trzy banki, a aktywa gdzieś tam pośrednio ludzi próbuje się gdzieś tam zadrukować przez Fed, gdzie my stajemy się, no my akurat tam Amerykanie, dłużnikiem Fedu, tak? No bo zwiększa się dług i zwiększa się uzależnienie zwykłego Amerykanina od, od Fedu. No bo długi przyjmuje tutaj Fed. Ja to jeszcze też zauważyłem jedną rzecz, którą cały czas powtarzam. Można na tym przykładzie tych banków zobaczyć, jak bezpieczne są nasze pieniądze w bankach. Także nagle idzie większa ilość ludzi wypłacić swoje pieniądze i nagle bank mówi, że tych pieniędzy nie ma. A w ogóle jak przypomniało mi się, bo myślałem, że przypomniało mi się, że właśnie ten bank Silicon Valley był najlepszym bankiem albo jednym z najlepszych banków w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku według Forbesa. I że oni...
No tak, jakieś dwa tygodnie przed upadkiem, no oni dostali tą nagrodę, to właśnie to pokazuje, w, w, jak, w jakim stanie są media, już nawet te branżowe. No, śmiech na sali.
Ale zobaczcie, czy wierzycie naprawdę, że... Okej, żeby nie było foliarstwa i, i spiskowych teorii, yy, spiskowych teorii dziejów. A Forbes, notowania, mm, prezesi upłynniają swoje akcje przed upadkiem, przed całym zajściem. Naprawdę przypadek, bo jakoś nie chcę mi się w to do końca wierzyć. <clears throat> W ogóle mm, ogromne poruszenie też wśród właśnie inwestorów kryptowalutowych, dlatego że doszło mm, do zdepegowania najbardziej wierzytelnego stablecoina, czyli takiego cyfrowego dolara mm, kryptowalutowego spegowanego ze zwykłym dolarem amerykańskim, który mm, w momencie, kiedy ludzie chcieli wyciągać depozyty i wiedzieli, że już jest bardzo nieciekawie, odjechał z jeden do jednego do jeden chyba do osiemdziesięciu dziewięciu centów, więc ogromnie się... I ludzie się bali powtórki z upadku Terra Luna, czyli z, ze stablecoina U S T. Więc tutaj też to pokazuje, jakie wszystko jest kruche. Oczywi- oczywiście dzieje się to zawsze w piątek, po południu albo wieczorem, kiedy już instytucje nie pracują.
kiedy można dużo ciekawych kuluarowych rzeczy zrobić, ale zobaczcie, tu też doszło do precedensu, dlatego że w tego typu bankach w Stanach Zjednoczonych gwarantuje się objęciem depozytów dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli jeśli się coś stanie, to bank zwraca takiemu deponentowi równowartość do dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. A tutaj mamy precedens. Fed wiedział, że to może uruchomić lawinę, w związku z tym powiedział, że dołoży wszelkich starań, żeby wszyscy deponenci dostali swoje depozyty. A w Stanach e, mamy prawo precedensu, czyli jeśli coś się wy, wydarzyło raz, to jak to może skutkować e, na przyszłość w innych bankach?
Mhm.
Tak samo. I jaki to też daje znak, sygnał innym bankom, że mogą jeszcze bardziej ryzykownie postępować, bo kiedy przyjdzie e, potrzeba, to Fed ich wyratuje. No, tu naprawdę dużo ciekawych niuansów jest w tej sytuacji.
Mhm. Ja to jeszcze z drugiej strony na to spojrzałem, e, z punktu widzenia kryptowalut. E, no bo ja tam jestem zwolennikiem, że jednak to jeden, dwa, pięć procent tego ryzyka no, trzeba mieć w tych kryptowalutach. E, I zobaczcie, jak się też fajnie drabinka układa, e, bo mieliśmy upadek tej giełdy, e, kilka miesięcy temu.
F T X, mówisz o F T X-ie?
E, tak, F T X. E, później mieliśmy z około miesiąca temu straszenie, mm, regulacjami, e, Binance'a, że rząd coś tam U S A mówi, że to jest giełda niepewna, e, że oni się za to wezmą i w ogóle uważajcie, co się tam dzieje. A później za trzy tygodnie mamy upadek banków związanych mocno z krypto. Więc to z boku, jak ktoś w ogóle tego nie śledzi, to tak jakby wyglądało jakby no, walka z kryptowalutami, tak? Że tutaj mamy jakiś tam, e, powiedzmy stricte wolny pieniądz gdzieś tam nieuregulowany, e, i jakby ktoś chciał go, e, no, zniszczyć. No, no, nie wiem nawet jak to nazwać.
Albo z jednej strony dla e, gawiedzi jest tak, jak mówisz, ale z drugiej strony dla mnie jest to spowodowanie, zmanipulowanie rynku, żeby spadł informacjami i pewnymi działaniami, żeby ktoś po niższej cenie mógł kupić przed rozpoczęciem do druku e, przez Fed. Ja to widzę, ja zawsze mm, szukam dwóch stron medalu i wydaje mi się, że przy tak e, świeżych rynkach, jakim są kryptowaluty mimo wszystko, e, to tutaj ten aspekt manipulacyjny jest przeogromny. I ta, no w ogóle to jest rynek emocji i rynek e, newsów bez względu na to, czy to są fake newsy, czy nie.
Mhm. Ale co się mówi w środowisku w ogóle, w ogóle krypto o tym zajściu, bo ty, Jola, tam mocno siedzisz, e, organizujesz konferencje, masz, e, styczności no, z, w tej branży naprawdę z grubymi rybami.
Mhm.
E, jak oni zareagowali na, na te upadki?
Powiem Ci tak, pewnie naj, naj, jakby największy problem z tym, co się dzieje, mają ludzie, którzy są bardzo świeżo na tym rynku i ich się de facto odcedza z kapitału. Natomiast ludzie jakby w, w kręgu, których ja się obracam, którzy są już na rynku od dwóch, trzech cykli, no to oni oczywiście mają z tyłu głowy to, co się stało z Luną, te wszystkie inne e, upadki od M T Goxa w dwa tysiące czternastym poprzez F T X-a teraz, czyli na przestrzeni iluś lat, i oni są do tego zdystansowani. Też to uczy ich e, i upewnia w tym, że najlepsza jest dywersyfikacja i wychodzenie częściowo mm, zyskami po prostu do, do fiatów i fiaty przenoszenie w nieruchomości, w metale szlachetne, w inne rzeczy. Więc oni w większości, ci, z którymi ja mam do czynienia, są zabezpieczeni. Oczywiście spadki ich bolą, jeśli takie rzeczy się dzieją i wnoszą niepewność, tak jak przy U S D C, jeśli ludzie trzymają swoje zyski w stablecoinach, no to wiadomo, że to tutaj budzi ich obawy. Natomiast jeśli oni mają świadomość, że bardzo dużą część zysków wyprowadzili albo zdywer-, wyprowadzili do fiatów, albo zdywersyfikowali, to to są zupełnie inne emocje niż, wiesz, ludzie, którzy wchodzą, kupią i od razu im leci to nie tak jak na rynkach tradycyjnych o pięć, dziesięć procent, tylko o trzydzieści, czterdzieści, siedemdziesiąt, nie? Zupełnie inne emocje, zupełnie inne odczucia.
Ale chciałem wam coś jeszcze powiedzieć ciekawego, bo co w tym, co w tym otoczeniu robi U S Mint i <laughs> właściwie nic nie robi, bo e, tak jak oni miesięcznie potrafili w poprzednich latach wybijać pięć milionów srebrnych orłów, e, tak teraz w styczniu to było półtora miliona, ale to jeszcze chyba z grudnia im zleciało trochę monet. E, w lutym to już było dziewięćset tysięcy, a marzec, no dobra, jeszcze się nie skończył i nie wiem, czy to jest już taka końcowa liczba, ale czterysta pięćdziesiąt tysięcy to jest, to jest dziesięć razy mniej niż bywało w poprzednich latach.
Do tej pory.
Więc znowu, no znowu zajedzie może foliarstwem, ale czy naprawdę władze chcą, żeby ludzie się w tym momencie chronili w jakiś sposób za pomocą srebra? No mi wygląda na to, że chyba jednak nie chcą.
Mhm. Ja ci jeszcze powiem, że tutaj mogę się z tobą nie zgodzić, że mi trochę te całe wzrosty srebra i złota trochę nie pasują, wiesz, bo ja cały czas obstawiałem scenariusz, że będzie jakaś e, mocna zwała i tak samo jak kryptowaluty, metale mocno polecą. Będzie to utrzymywane przez jakiś czas, żeby wytrącić te metale ze słabych rąk i dopiero te spadki będą spektakularne i to dwucyfrowe moim zdaniem.
Ale kiedy oni, kiedy oni ogłosili to Q E teraz, że będą drukować? Bo to chyba właśnie było w piątek.
Tak, to na kanwie tych ostatnich wydarzeń. Tak, czwartek albo piątek. Chyba piątek. Chyba piątek.
Więc właśnie mi się wydaje, że, że jeszcze nie zdążyło to odreagować właśnie przez sobotę i niedzielę.
Mhm.
I dla, dlatego tak myślę, bo oni tam co prawda nadali temu jakąś teraz nową nazwę, tak? To nie jest Q E, to jest jakiś tam czteroliterowy skrót, już nawet nie pamiętam, no ale w każdym razie no, dlatego sądzę, że, że możemy w poniedziałek zobaczyć jeszcze, jeszcze wzrost.
Tak. Mhm. Ja, tak, ja tylko przybliżę, bo tak my sobie tutaj gadamy, w Polsce tak naprawdę tego nie odczuwamy, ale moim zdaniem upadek tych banków, no to jest coś bardzo ważnego, co na kanwach historii naprawdę będzie zapisane grubą czcionką, bo my sobie nie zdajemy sprawy nawet z tego, ale te banki naprawdę miały jakby powiązania z firmami na całym świecie też. No, ja znalazłem informację, że indyjskie na przykład, to już nawet nie startupy, tylko duże firmy związane na przykład z branżą informatyczną, jak na przykład Tata Consulting czy Infosys, miały tam znaczne udziały w banku z Doliny Krzemowej. I wiecie, i takie hinduski, hinduskie molochy gdzieś mogą się zatrząść, bo bank w Stanach upada. No, nawet wystarczy popatrzeć na Europejski Bank Centralny, co, co gdzieś tam też w panice z, e, zrobił zebranie i, i co tutaj robić w Europie, żeby nie powtórzyła się sytuacja z Ameryki, bo e, bądźmy tutaj szczerzy, to co się działo w tym Silicon Valley, to ma miejsce w co drugim banku, jak nie w każdym. Przecież wiele banków tak postępuje, że oni się tam bawią z tymi obligacjami amerykańskimi i pozyskują kapitał tylko od no, firm czy, czy zwykłych śmiertelników. Nie wiem, <laughs> jakie jest wasze zdanie na ten temat, bo
No tamto niezrealizowane straty w amerykańskich bankach, jak czytałem, to jest mniej więcej tyle, co kapitalizacja J P Morgan i Bank of America. No także <laughs> to są spore pieniądze.
No i ja się nie zgodzę, że my tego nie odczuwamy, bo to się już przenosi na banki europejskie. Zobacz, Credit Suisse, B N P Paribas, Deutsche Bank. No mówi się coraz częściej właśnie o, o problemach w tych bankach, o, o zwolnieniach, o... Wiesz, to jest tylko krok do tego, żeby to, to doszło do nas, tak? To już jest blisko, to już jest w Europie. To nie jest tak, że to się dzieje za Wielkim Oceanem i nas to nie dotyczy. E, przyjdzie jakiś piąteczek, no i się okaże, że bankomaty puste.
I no tak, kryzys w Ameryce to jest kryzys rozlewający się
ja też.
Globalny.
na resztę świata. Jak mówią, że jak Ameryka kichnie, no to tam nie wiem, reszta świata łapie grypę, czy jakieś, jakieś jest takie powiedzenie. No i to jest, to jest prawda, to jest fakt.
Ja to wiecie co jeszcze czekam i to jest takie moje zdanie, jak upadnie bank bliższy ludziom, bo teraz to upadają gdzieś te banki, obsługują instytucje, ale powiedzmy taki, który obsługuje jakąś dużą, ilo- dużą ilość kont indywidualnych i zobaczy tam Zdzisiek czy Stachu, że jego sąsiad nie może wypłacić pieniędzy albo stracił pracę, bo gdzieś tam firma upadła, która była w tym banku, swój kapitał trzymała i wtedy się zacznie prawdziwy run na srebro i złoto. Bo teraz to tak właśnie sobie gadamy, kto bardziej interesuje się takimi kanałami jak nasze, to zrobi zakupy gdzieś tam e, większe, a ci właśnie, ta ulica, to ona cały czas jeszcze śpi, o tym się jeszcze nie mówi, nie? No, bo teraz cały czas jest otoczka, że upadły banki, co się dzieje, jak były powiązane, ale tak naprawdę o srebrze, złocie, jak się zabezpieczyć, to co ty mówiłeś, że nikomu nie zależy na tym, żeby zwykły Kowalski czy tam Smith wiedział, co zrobić, żeby tego uniknąć, tak, że no nie wiem, trzymajmy te pieniądze w banku, ale miejmy trochę srebra, złota, w jakichś innych kryptowalut nawet, dywersyfikujmy to, żeby jak upadniemy, czy bank upadnie, żeby już nie było kompletna klapa, tylko jakoś mogli, moglibyśmy się odbudować. No nie wiem, no,
Ale w ogóle w Stanach oni mają zapisane w konstytucji, że U S Mint musi bić tyle monet, jakie jest na to zapotrzebowanie. W ogóle się tym, znaczy no w ogóle już żyjemy w takich czasach, że nikt się prawem <laughs> nie przejmuje, no bo ten wykup depozytów z S V B, no to też chyba było tak bez żadnego trybu. <laughs> Po prostu stwierdzili, no dobra, działamy.
No to był tryb nadzwyczajny weekendowy, tak jak ci powiedziałam. Zebrali się i powiedzieli, spokojna wasza, dostaniecie co wasze, żeby się nie posypała reszta domino.
No, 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 no.
Dlatego mówię, że to jest ciekawy niuans, bo to też daje do myślenia pozostałym bankom.
no ale
To nie jest tylko jakby jednostronna sytuacja dotycząca tych, którzy mieli tam swoje depozyty ogromne albo rezerwy, takie jak e, firma Circle, czyli ta, która emituje stablecoina U S D C. Tylko jakby też e, okej, skoro uratowali ten bank, depozyty tego banku, to jeśli my wejdziemy w bardziej ryzykowne instrumenty i nam się powinie noga, to nam też pomogą, bo już się to w historii wydarzyło, nie?
No tak, tak, tak. Pełna zgoda.
Co nie dotyczy się z kolei Polski, bo u nas nie ma prawa precedensu.
strasznie zawiało trochę chłodem, no ale chyba sytuacja jest na tyle poważna, że można tutaj się lekko przestraszyć. I
Co
Czemu chłodem?
właśnie,
Zobacz na wykres złota, jak idzie do góry.
przestraszyć?
Rozmawiałam ostatnio z, to z jednym z dystrybutorów i, i zawsze historia jest ta sama. Złoto idzie do góry na wykresie, ludzie sobie przypominają, bo pojawiają się nagłówki w gazetach, że srebro, tfu, że złoto osiągnęło w tym roku swoje A T H, tegoroczne, tak? Więc ludzie wtedy sobie przypominają.
No tak, no kupuje się jak jest drogo, przecież wiadomo.
No, Po co trzymać te papierki, panie, jak lepiej więcej wydać za uncję, no.
Mhm. W ogóle jeszcze a propos tego kichnięcia Ameryki i że reszta choruje, albo to, że coś tam się dzieje po myśli Ameryki w państwach zaprzyjaźnionych. Powiem wam, że oglądałem wczoraj, przedwczoraj bardzo fajny film Polańskiego, Autor Widmo. Nie wiem, czy żeście widzieli. Już tutaj abstrahując tak do filmu Chciwość bardzo dobrego, które tam Jola poleca, jak tam się wszystko rozgrywa między bankierami, że się spotykają i co robimy, du- duże głowy, no i, i tak się odbywa. To właśnie w Autorze Widmo bardzo fajna jest w ogóle fabuła, nie wiem, mogę wam <laughs> zepsuć, ale jak będziecie chcieli obejrzeć, że Ameryka po prostu ma swój oddział, ten C I A, który działa gdzieś tam na cały świat i werbuje swoich ludzi w szkołach teatralnych czy filmowych i kreuje ich później na polityków i później mamy tak, a tu premiera, a tu prezydenta, a tu kogoś i cały czas po prostu wykreowanego, sponsorowanego przez zagraniczny rząd, no, który działa, realizuje
Bo muszą być dobrymi aktorami pewnie.
No ale zobacz, ilu jest takich, no ale zobacz, ilu jest takich polityków teraz właśnie wypacykowanych, którzy po prostu mają pięknie wyglądać przed kamerą.
interesy
Trudeau, no to jest koleś po szkole aktorskiej. Sanna Marin z, z Finlandii, no przecież ona też prezencję ma wspaniałą. Wołodymir Zełenski, no to też jest były aktor, to jakby już to się, to się nie ma co dziwić, tak jest.
Ko-, ko-, tak, komik.
Ta pani z Nowej Zelandii, Jacinda Ardern, no to ona też przecież to była osoba, która ma w miły sposób, z pięknym uśmiechem przekazywać nam te wszystkie złe wiadomości.
przerażające. Powiedzmy może coś optymistycznego. Jola, co tam z tym metaversem? Dawaj, kto tam będzie?
Tylko nie metaversem, a metalverse.
Wiem, że parę... Metal.
Metalverse dwudziestego dziewiątego kwietnia. Rozpoczynamy majówkę we Wrocławiu już trzecią edycją. E, wszystko jest w toku, więc jeszcze, e, zbyt dużo na temat agendy nie powiem, ale będą niespodzianki, będą twarze, które nie gościły na dwóch poprzednich edycjach, więc warto sobie tam zaglądać, e, na stronę w w w kropka metalverse kropka p l. I co, do końca marca dla tych, którzy ufają i wiedzą, że, e, dostaną fajną energię, dobrą wartość, te bilety są w promocyjnej cenie trzydziestu dziewięciu złotych, one potem wzrastają, także jeśli macie ochotę być z nami, Robert tym razem nas opuści, ale zostanie, e, z nami duchem, ale będzie też Patryk, więc, e, zapraszamy we dwójkę.
Do Wrocławia.
Tak jest.
Ja również zapraszam. Na każdej edycji do tej pory byłem, więc na pewno będę gdzieś na wideo łączu <laughs> i z wami. Słuchajcie, mam jeszcze dla was jedną ciekawą informację. Wracając jeszcze tutaj do srebra, złota, dużych instytucji i dużych przekrętów. <laughs> Znalazłem też bardzo ciekawą wypowiedź niejakiego pana Larry'ego Finka, który jest, już wam mówię, prezesem BlackRocka. Właśnie szukałem, kim on tam dokładnie jest, ale prezesem BlackRocka, który wieszczy nam, że czekają nas zamieszki uliczne, że upadki banków to jest tylko preludium. I teraz zobaczcie, jak my to mamy odczytywać? Czy on to celowo robi? No bo to jest już jawne jakby podburzanie, wiecie, on raport wydaje, największa, największy fundusz na świecie, facet zarządzający największym funduszem na świecie mówi, że czekają nas zamieszki. No jak to odbierać? No zwykły Kowalski jak czyta, to mówi, kurczę, no będzie rzeczywiście kiepsko. I w co tutaj gra?
Będzie dym.
Nie? W co tutaj gra BlackRock? Jak, jak wy to w ogóle odczytujecie?
Ale Wall Street Journal ponoć też napisał, że upadnie w Ameryce dwieście banków. Więc trochę to <laughs> tak faktycznie wygląda, jakby chcieli ten bank run spowodować.
Mój tato by powiedział, że w takim przypadku nie może być przypadku.
Jola, a co ty?
To znaczy, jeśli w dużej ilości mass mediów słyszymy te same komunikaty, często gęsto podane tak samo, albo delikatnie się różniące, ale idące w tej samej linii, no świadczy to o tym, że pewne działania po prostu przyspieszyły i że też, też hmm, odbiorców takich zwykłych, y, czytających te komunikaty chcą nastawić w pewien sposób. Chcą wywołać jakiś zamierzony przez siebie efekt, nie? Myślę, że te wydarzenia się będą nakładać i, i coraz więcej klocków będzie nam się w tej układance składało w całość. Ale to nie jest przypadek moim zdaniem. I to nie jest powiedziane od tak sobie.
Myślę, no nie wiem, to będzie trochę taka klamra, bo nam się zaraz czas kończy, ale może jeszcze o czym tam pogadamy, no ale to znowu jest moim zdaniem scenariusz, który dąży do tego, no żeby ludzie sami o to C B D C prosili. Jakby jeżeli mają, co by tam o tych fiatach nie mówić, ale to one nadal są <laughs> lepsze niż C B D C i dopóki to jakoś tam działa i funkcjonuje, no to nie wejdą z, z nowym produktem i powiedzą: hej, macie tutaj właśnie cyfrową walutę, którą będziemy mogli, za pomocą której was kontrolować. No nie, to właśnie o to chodzi, żeby to Tak mi się wydaje, żeby spowodować, by ludzie sami chcieli zmiany.
Tak, to będzie w formie pomocy, wręcz jałmużny.
Taki koń trojański.
Chodźcie do nas, pomożemy. No kiepsko to wygląda. Ja jeszcze raz zapraszam na kanały Patryka i Joli Silver-Star i Srebrnego Wehikułu. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i napiszcie koniecznie, co wy myślicie o upadku tych banków. Zgadzacie się z nami?
I czy trzymacie wszystkie fiaty w banku?
Także piszcie śmiało. O, to jest ciekawe. Dobra, siema, cześć.
Trzymajcie się, cześć, dzięki.